Macierzyństwo i wychowywanie dzieci to bardzo chodliwy temat w Polsce i każdy, absolutnie każdy ma swoją opinię i każda z tych opinii dolewa oliwy do ognia. Co można, czego nie można, co można podawać dzieciom, to absolutnie jest zabronione. Zdziwiłoby was pewnie w takim razie, ile razy widziałam w Brazylii, jak daje się dwu, trzyletnim dzieciom do picia Coca-Cola albo jakąś inną fantę. Czy to wynika z braku edukacji rodzica, a może z tego, że dziecko jest upierdliwe i koniecznie musi postawić na swoim, żeby mu dać tą kolę, a może z przekonania, że tylko łyczek albo dwa nie zaszkodzą. Ale nie chodzi tylko o luz. W Brazylii spotkałam się naprawdę ze skrajnymi przypadkami wychowywania dzieci. Widziałam dzieci trzymane w złotej klatce, które dopiero po ukończeniu czternastego roku życia mogą opuścić wieżowiec, w którym są wychowywane i na własną rękę pojechać gdzieś do miasta. Ale widziałam też dzieci wychowywane wręcz w rynsztoku. Raz idąc koło Avenida Paulista w São Paulo zobaczyłam taką scenkę, gdzie obdarty dwulatek bawiący się na chodniku jakąś rozwaloną zabaweczką koło swoich równie obdartych rodziców, wiozących cały swój dobytek w wózku z supermarketu, upuścił zabawkę na, pod nogi kobiety przechodzącej obok. I babeczka po prostu podniosła tą zabawkę i z uśmiechem założyła do dziecka, dała tą zabawkę matce, też z jakimiś dwoma, trzema uprzejmymi słowami i po prostu poszła dalej. I ta scenka, gdyby nie te okoliczności, to interakcja między tymi dwoma kobietami wyglądała, jakby to był przypadkowy plac zabaw, a nie w zasadzie śmietnik gdzieś na skraju drogi szybkiego ruchu. I dla żadnej z tych kobiet widok dwulatka w zasadzie żyjącego na śmietniku nie był żadnym szokiem, a mi zapisało się to w pamięci po prostu na maksa. I dlatego jak potem wracam do Polski i widzę, że dwie przeciwległe drużyny kłócą się o markę witaminek dla dzieci, to sobie myślę, nawet nie wiecie, jakie macie szczęście, że w tym kraju możecie się kłócić o takie rzeczy. I to był drugi z dwudziestu czterech szoków kulturowych, które będę publikować codziennie aż do świąt. Mówiła Kasia, zawodowa emigrantka, i zaobserwuj po więcej. Pozdro!
Tej alejce będzie.